Oraz druga sytuacja jest moja własna, która miała miejsce tutaj w Polkowicach, bowiem, przy, bowiem działalność, którą prowadzę nieprzerwanie od dwa tysiące dziesiątego roku, Urząd Gminy w Polkowicach, tutaj urzędnicy zeznali, że niestety, ale y, przez cały rok działalności nie było. Drodzy Państwo, jak to jest możliwe, że w państwie prawa urzędnik, który kontroluje cały rok daną działalność, tutaj w tym przypadku placówki oświatowe, są kontrole, są y, dokumenty, jest rozliczenie dotacji, a pewnego dnia budzi się i mówi, że jednak jest do zwrotu ta dotacja. Jak to jest możliwe, że sprawa sprawi- trafia do sądu i w sądzie, gdzie bardzo dokładnie widać, w szczególności na moim filmie Równi równiejsi przypał, sędziowie dopiero zapoznają się z aktami spraw. Zapoznają się z aktami spraw i tylko dlatego, że przyjechała telewizja, dopiero zaczęli szukać i yy, zaglądać do tych akt. Jak to jest możliwe, że na tym filmie padają dziwne stwierdzenia, takie jak ja się umówiłem, ona naświetli sprawę i tym podobne. Proszę Państwa, żyjemy w państwie, gdzie wszystko stanęło na głowie. Prawo, które powinno nam, nas wspierać, nas chronić, niszczy nas. Urzędnicy, którzy powinni nam służyć, stali się naszymi panami. Polityka, która powinna służyć dobru ogółu narodu, służy tylko wybranym warstwom, wybranym y, ludziom oraz y, służy tylko i wyłącznie wybranym grupom i interesom prywatnym. Ogranicza nas, zniewala. Ten świat, który jest oparty na władzy, kontroli, musi, musimy powiedzieć jemu dość. Wspólnie i razem. Dziękuję.
Jesteśmy wobec już nie kwestionowanego, potwierdzonego danymi największego kryzysu w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. I to nie jest tylko problem zamkniętych restauracji, zamkniętych klubów, zamkniętych różnych obiektów turystycznych i rozrywkowych, ale to jest problem całej gospodarki. I nie przez przypadek spotykamy się dzisiaj w Polkowicach i odwiedziłem to miejsce. Po pierwsze na zaproszenie pani Beaty oczywiście, ale po drugie chciałem zwrócić uwagę, mówiąc z pełnym szacunkiem, że używając z pełnym szacunkiem słowa Polska powiatowa, chciałem powiedzieć, że to właśnie ta Polska powiatowa musi szczególnie teraz dbać o zjednoczenie i współdziałanie. Jest to ogromne wyzwanie dla wszystkich samorządowców. To nie jest tylko problem rządu i problem przedsiębiorców, ponieważ władza centralna zachowuje się w sposób absolutnie nieodpowiedzialny, szkodzi ludziom.
To nie jest tylko problem gospodarczy dotyczący właścicieli firm. Przecież ten problem za chwilę, po fali bankructw, po, które doprowadzą do utraty miejsc pracy, będzie problemem wszystkich obywateli. Szczególnie właśnie w tej Polsce powiatowej, gdzie liczba miejsc pracy jest mocno ograniczona. Dlatego samorządowcy muszą z wyjątkowym zaangażowaniem włączyć się w ochronę miejsc pracy. Wszystko to, co było, te zdarzenia, które dotknęły panią Beatę i jej przedszkole, powinny być szczególnie w tym czasie rozpatrywane jak najbardziej na korzyść przedsiębiorców. To nie są oczywiste sprawy, nie mówimy tu o jakichś oczywistych naruszeniach, to są sprawy, które się mielą latami w sądach i sądy różne wydają różne decyzje. Kiedy jest taki miszmasz prawny, to rolą samorządów jest, aby rozpatrywać jak najkorzystniej dla przedsiębiorców, a nawet jeśli dochodzi do jakichś egzekucji, do jakichś kar, do które gdzieś tam trwają w międzyczasie, jest to zawieszone, to trzeba robić wszystko, żeby ten przedsiębiorca mógł przetrwać. Właśnie w Polsce powiatowej. To jest wyzwanie dla wszystkich samorządów. I to nie tylko wielkie miasta teraz podejmują uchwały, takie jak Gdańsk, Zielona Góra, żeby zwolnić na przykład z opłat za koncesję, za alkohol przedsiębiorców, ale właśnie te małe miasta też muszą te uchwały podejmować. Trzeba zrobić wszystko, żeby przedsiębiorcy mogli się otwierać już, nie czekając na koniec tego lockdownu, bo do końca tego lockdownu ucierpią nie tylko przedsiębiorcy, ale wszyscy wyborcy tych samorządowców. I ludzie będą pamiętać do następnych wyborów samorządowych, kto przyłożył rękę. I ci przedsiębiorcy przy następnych wyborach samorządowych przypomną wyborcom, że samorządowcy nie zrobili nic. Zwalanie wszystkiego na Warszawę, na ten rząd, to nie jest wytłumaczenie, bo w, w rękach samorządów są ogromne narzędzia i dobra wola urzędników, burmistrzów, prezydentów, wójtów. Ta dobra wola nieraz wystarczy, żeby ratować te miejsca pracy. I o tym właśnie chciałem dzisiaj w pierwszej kolejności Państwu powiedzieć. W drugiej kolejności chciałem e, e, zachęcić wszystkich przedsiębiorców z zamkniętych branż tutaj w całym, w całej okolicy Wrocławia, we wszystkich mniejszych miastach, aby się otwierali. Te pokazówki w telewizjach, które widzieliśmy z zeszłego weekendu, to są cztery incydenty w skali całego kraju, zorganizowane przez ekipę z samej góry, przez Kaczyńskiego, komendanta głównego policji, komendantów wojewódzkich. Tymczasem mamy już około trzydzieści tysięcy otwartych małych gastronomii, placów rozrywki, placów zabaw, trampolin, stoków narciarskich, pensjonatów. Prawo jest po waszej stronie, możecie się otwierać. To, co widzicie w telewizji, w żaden sposób nie przekłada się na realia właśnie Polski powiatowej. Polska powiatowa administracja, policja, sanepid mówią stop.
Stop nielegalnej presji rządu e, pisowskiego na właśnie tą Polskę powiatową i e, zapewniam was, że tak jak obserwuję tą sytuację, to co widzicie we Wrocławiu, w Poznaniu, to nie ma miejsca w Polsce powiatowej. W Polsce powiatowej jest bezpiecznie. W Polsce powiatowej panie z urzędu, z sanepidu mieszkają koło was. Policjanci nie są anonimowi, mieszkają koło was. Oni wiedzą, jakie są problemy tych lokalnych społeczności i oni patrzą z przymrużeniem oka na te otwierane lokale. Ratujcie się. Jeżeli oczywiście, ja nikogo nie zachęcam, to nie jest demonstracja polityczna, ale jeżeli te tarcze okazują się całkowicie niepokrywające waszych kosztów, bo macie lokal, za który sporo płacicie, macie kredyty, leasingi jakieś na maszyny i P F R, który wypłaca środki w oparciu o ilość pracowników, a nie koszty, nie pokrywa tych kosztów, nie czekajcie, bo być może otworzą was dopiero pod koniec maja. Jeżeli macie do wyboru bankructwo albo otwarcie, to już lepiej się otwierać. Postępowania, te straszenie tymi karami po trzydzieści tysięcy to również nie działa. Są postępowania administracyjne, trwają, można wykorzystać różne prawa strony w postępowaniu administracyjnym i przeciągnąć je tak długo, aż te kary przestaną być aktualne. Jeżeli decyzja nie zostanie wydana do zdjęcia obostrzeń, to potem jak zostanie wydana, już nie może zawierać kary, bo decyzja